Wystartował finał B i rozpoczęła się walka o miejsca od 11 do 20. A ja przypominam o ceremonii dekoracji po zakończeniu wyścigu chłopców na dystansie 200 metrów stylem dowolnym odbędą się ceremonie dekoracji dziewcząt i chłopców za dystans 100 metrów stylem obiegowym. Zapraszam zawodniczki i zawodników o zgłaszanie się na miejsce zbiórki. No i miła wiadomość dla wszystkich kibiców, jak również zawodnika G8 Bielany Warszawa oraz trenera. Wszystko tam było w porządku i Karol Młynarczyk ustanowił rekord Polski juniorów 16 lat, 1,51, 87 sekundy. Władysław Butkiewicz najszybszy na półmetku w finale B 57,33, drugi Maksymilian Cerli i Janok Klauszta trzeci. I zacięta walka o zwycięstwo w finale B, tor czwarty. Jakub Kiszczak, Juwenia Wrocław. On najszybszy jest w finale B. Zwycięża wynikiem 1 minuta 58, 13 setnych sekundy. Jako drugi kończy wyścig w finale B Władysław Butkiewicz, który płynął na torze trzecim uczeń SMS-u w Oświęcimiu, reprezentujący Juwenię Białystok 1,59,04, a trzeci jest Maksymilian Cerli 1,59,18.